Aby sektor paliwowy czy energetyczny również też był w rękach prywatnych?
Wie pan, nie znam żadnego prawa ekonomicznego, które by mówiło, że państwo akurat będzie lepiej działać w sektorze ropy, węgla. Szczęśliwie udało się ostatnio zrobić jakąś prywatyzację w górnictwie. Więc to jest moja odpowiedź na pana pytanie. Jeżeli bym znał poważny dowód, że państwo, czyli politycy, lepiej zarządzają w węglu i nafcie niż gdzie indziej, no to bym wtedy powiedział, no tak, ale nie znam takiego dowodu, a wypowiedzi powinny być oparte na dowodach, a nie na widzimisię. Czyli mogą być pewne ograniczenia przez jakiś czas. Jeżeli uznajemy, że prywatyzacja danego obiektu mogłaby spowodować, że pojawi się kapitał, którego nie chcemy, no to można to wziąć pod uwagę, prawda? Ale to jest wyjątek. Zasada powinna być taka, decyzje opierają się na dowodach, a dowody są miażdżące.